Jak ocenia Pani warunki pracy w nowej siedzibie w porównaniu z poprzednią siedzibą w Rynku?
Warunki pracy są nieporównywalnie lepsze. Po raz pierwszy nasza biblioteka ma własną siedzibę. W starej bibliotece były, było trzysta metrów kwadratowych, teraz mamy tysiąc czterysta, więc to pozwala nam na doskonałą prezentację naszych zbiorów, no i przede wszystkim na lepszej obsłudze czytelnika i sprawienie czytelnikowi lepszych warunków, bo w każdej bibliotece czytelnik jest najważniejszy. I nowa siedziba posiada świetlik, który wprowadza światło dzienne, windę, jest obiektem wentylowanym, posiada toalety dla czytelników, czego nie było, nie było takiej możliwości w starym budynku.
Na jakie nowości w funkcjonowaniu biblioteki mogą się natknąć nasi czytelnicy?
Przede wszystkim będą mieć wiele stanowisk komputerowych, dwanaście dokładnie, ale w czytelni naukowej będą mogli korzystać z darmowego internetu, z, pracując z własnym komputerem, gdzie, ponieważ będzie tu system Wi-Fi. Cały księgozbiór naszej biblioteki dostępny jest przez internet. Z domowego komputera można sprawdzać nasze zasoby, monitorować nowości, zamawiać, rezerwować i na drugi dzień odebrać książki, które będą czekały na czytelnika.
A co z czytelnikami, którzy nie korzystają z katalogu online? Czy te zbiory tutaj zostały w jakiś sposób opisane, oznakowane?
Zbiory są doskonale oznakowane. Sama wypożyczalnia to jest pięćdziesiąt różnych literatur. Również mamy y, zbiory w obcych językach, w języku angielskim, niemieckim i francuskim, z którego bardzo często korzystają uczniowie uczący się języków obcych. Natomiast y, dodatkowe są y, opisa-, opisane regały, oznaczone literki, ponieważ zakładamy, że czytelnik będzie korzystał ze wszystkich zbiorów z wolnym dostępem do półek. Każdy będzie mógł swobodnie się poruszać i wybierać to, co go najbardziej interesuje. Dla nas najważniejszą rzeczą jest to, że po raz pierwszy w historii tej biblioteki zbiory czytelni naukowej będą dostępne w wolnym, w wolnym dostępie do czytelnika. Do tej pory były zmagazynowane w szafach, stłoczone na półkach, w magazynie, gdzie czytelnik nie miał dostępu i podawane były na życzenie. Natomiast w tym momencie każdy będzie miał swobodnie dostęp do pełnych naszych zasobów, zarówno drogą komputerową, jak i osobiście korzystając, odwiedzając nas.
Czy korzystanie ze zbiorów biblioteki wiąże się z jakimiś opłatami?
Korzystanie z biblioteki jest zagwarantowane bezpłatne, natomiast za przetrzymywanie książek komputer nalicza kary dziesięć groszy za każdy dzień.
Natomiast opłaty pobieramy wyłącznie za odbitki ksero oraz za wszelkie wydruki z drukarek.
Chciałam jeszcze wiedzieć, czy organizowane będą jakieś akcje promocyjne mające na celu popularyzację czytelnictwa wśród myśleniczan?
Mamy zamiar już współpracować z Myślenickim Klubem Fantastyki, który zaproponował nam zupełnie inne formy pracy, turnieje, gry, wszystko na bazie science fiction, fantasy i młodzież bardzo jest zainteresowana takimi formami, także zamierzamy wprowadzać następne formy biblioterapii, spotkań, szkoleń dla seniorów komputerowych, korzystania z katalogów komputerowych, ponieważ do tej pory katalogi były kartkowe. One również funkcjonują, ale nowością jest będzie katalog komputerowy. Zresztą uważam, że seniorzy doskonale w dzisiejszych czasach przestawiają się na nowe media, korzystają z audiobooków, korzystają z telefonów komórkowych, z aparatów cyfrowych, więc no, takie czasy, że trzeba nadążyć za postępem technicznym.
W jakich godzinach będzie otwarta i dostępna biblioteka dla myśleniczan?
Biblioteka będzie otwarta codziennie, z wyjątkiem poniedziałków. Mamy wtedy dzień pracy wewnętrznej od dziewiątej do dziewiętnastej codziennie, a w sobotę od dziewiątej do czternastej. Każda sobota u nas jest dniem otwartym, ponieważ w Myślenicach pracuje dużo studentów, uczy się, pracuje, dużo uczniów, którzy akurat w tym dniu mogą poświęcić się pracy naukowej. Wszystkich myśleniczan oraz nie tylko, również mieszkańców całego powiatu myślenickiego zapraszam do korzystania z naszej nowej siedziby przy ulicy Mickiewicza siedemnaście, począwszy od dwudziestego dziewiątego maja.